Cześć, witam Was wszystkich serdecznie w tej szczerej wideo recenzji. Ja jestem Nocur, a dziś zrecenzuję dla Was nic innego jak Farming Simulator 25. Bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Po pierwszym uruchomieniu wita nas menu główne. Z zakładek to nie dodano nic nowego względem poprzedniej edycji, ale jeśli już się do niej odnosimy, to szczerze mówiąc menu główne w poprzedniej edycji było wykonane schludniej. W grze do wyboru mamy trzy mapy. Pierwsza z nich to imitująca teren Ameryki Riverbend Springs. Druga mapa wykonana została na bazie terenów wschodniej Azji, czyli Hantai Pantai, a trzecia mapa imituje tereny środkowej Europy, a konkretniej naszego kraju, czyli Polski, która to nosi nazwę Zielonka. Wielu graczy pewnie zna tę mapę z DLC Premium Expansion do Farminga 22. Podczas wyboru mapki możemy natknąć się na nowe kafelki ze wstępnymi ustawieniami rozgrywki. Teraz oprócz samego wyboru mapy i typu rozgrywki mamy możliwość ustawień m.in. początkowego stanu konta, zadłużenia gospodarstwa, oddzielnego poziomu trudności, tego czy chcemy jakieś maszyny i gospodarstwo na start czy też nie oraz czy w grze ma być włączony samouczek czy też nie. W grze został znacząco zmieniony interfejs względem poprzedniej edycji. Sam sklep, jak i menu główne również zostało mocno zmienione i w tym wypadku uważam to za plus. Jeśli chodzi o grafikę w grze, to mamy te dobre strony, jak i te złe. Ogólnie gra wygląda naprawdę ładnie, mgła o poranku dodaje uroku, tekstury budynków, gleby, otaczających nas przedmiotów, dynamiczne cienie chmur, a także wykonanie maszyn wewnątrz, jak i z zewnątrz to istny majstersztyk. Niestety podczas rozgrywki czasem, przykładowo podczas orki, możemy zauważyć blisko siebie doczytujące się z opóźnieniem tekstury gleby lub trawy, czy też drzew. Dodatkowo czasami na ekranie w losowym momencie na ułamek sekundy mogą nam pojawić się tak zwane artefakty, co po dłuższym graniu może irytować, ale no cóż, myślę, że w nadchodzących aktualizacjach zostanie to poprawione. W samej grze znajdziemy ponad 400 autentycznych maszyn i obiektów od ponad 150 topowych światowych marek, takich jak Case, Claas, Fendt, John Deere, Kubota, Massey Ferguson, New Holland, Valtra i wiele innych. Z ważniejszych polskich marek, jakie są w grze, jakie można wymienić, to Unia, Samasz czy też Agromasz. Podczas modyfikacji niektórych maszyn w sklepie dodano takie funkcje jak opcja zmiany wnętrza, dodanie przeszklonego dachu, czy też zmiana oznaczeń ciągnika z zewnątrz na amerykańskie bądź europejskie. Na mapie możemy napotkać sąsiadów, którzy to mogą wyjaśnić nam pewne kwestie dotyczące przykładowo uprawy pól, czy też leśnictwa, jeśli będziemy tego potrzebować, ale także możemy wykonywać dla nich różnego rodzaju kontrakty, za które to oczywiście zostaniemy wynagrodzeni pieniężnie. Do gry dodano parę nowych upraw, takich jak dwa rodzaje ryżu, groszek, fasola zielona czy też szpinak. Jeśli rozwiniemy się na tyle, że stać nas będzie na postawienie własnej przetwórni, przykładowo fabryki konserw, to z warzyw będziemy mogli produkować różne konserwy. Ale łańcuchów produkcyjnych, jak widać na wideo, jest o wiele więcej i każdy znajdzie coś dla siebie. W grze nowością są warunki pogodowe takie jak grad czy też tornado. Tornado przede wszystkim może zniszczyć drzewa dookoła, ale także nasze uprawy, więc musimy podczas złej pogody zachować czujność. Dodam jeszcze, że podczas deszczu zauważalne mogą być krople na maszynach. Nowymi zwierzętami, jakie do gry dodano, są bawoły oraz kozy. Oczywiście z obu zwierząt pozyskać możemy mleko, a następnie wyprodukować z nich ser. Tyle że w przypadku bawołów jest to mozzarella, a w przypadku kóz zwyczajny kozi ser. W nowym farmingu skorzystać możemy z kamery trzecioosobowej, co również jest dużą nowością. Fizyka maszyn zmieniła się o tyle, że teraz pojazdy reagują znacznie częściej na wyboje po drodze niż zwykle było to w poprzednich częściach. Do tej edycji gry dodano bardzo ważne dwie opcje. Po pierwsze GPS, który sam koryguje nam ścieżkę jazdy, a po drugie ulepszony pracownik, który to nie robi już błędów wieku dziecięcego względem poprzednich edycji. Obie te opcje, jak widać na załączonym obrazku, możemy dowolnie konfigurować tak, jak my chcemy pod kątem szerokości roboczej, czy też liczby poprzeczniaków. Warto wspomnieć, że od tej edycji farminga nareszcie narzędzia ręczne można odkładać do szopy, a nie cały czas nosić je przy sobie. No i ostatnie dwie najważniejsze zmiany, jakie zaszły względem poprzedniej edycji, to dodanie fizyki wody, a także gleby 3D. Jeśli chodzi o to pierwsze, to tutaj naprawdę ukłon w stronę twórców, bo jak na możliwości starego już silnika Giants Engine działa to dobrze. Woda rozchlapuje się na boki, a sama tekstura jest mega realistyczna. Co do gleby 3D, wiadomo, nie jest to może pełnoprawna fizyka gleby, bo fizyka gleby a gleba 3D to dwa różne pojęcia, ale dzięki zastosowanej przez Giantsa siatce terenu, która to się zapada, w końcu tworzą nam się pełnoprawne ślady 3D, w które to możemy wpadać. Podczas orki tworzy się pełnoprawna bruzda, a także redliny. Dodatkowo to, jak gleba reaguje, zależy od pogody. Jeśli jest zima i gleba jest zmarznięta, to ciągnik nie będzie zostawiał bardzo głębokich śladów. Jeśli jednak popada wiosną czy też latem, będzie bardziej miękko na polu, jak i na polnej ścieżce. Nie zapomnijmy również o błocie tworzącym się na oponach przez jazdę po polu, a także o tym, że błoto odlepia się, gdy przykładowo jedziemy po asfalcie. Na koniec chciałbym jeszcze dodać, że optymalizacyjnie gra, gdy się już przysłowiowo rozbuja, działa nawet lepiej niż poprzednik, czyli Farming Simulator 22. Jednakże, aby tak było, musimy trochę pogrzebać w ustawieniach graficznych i dobrze ustawić niektóre zakresy. Podsumowując, gra wprowadza naprawdę wiele nowości względem poprzednika, lecz czy cena około 200 zł jest warta tej gry? Na to pytanie każdy musi odpowiedzieć sobie sam, ponieważ za dużo mniejsze pieniądze można kupić poprzednią edycję, która to może i zawiera te kilka mechanik mniej, lecz konkretnymi odczuciami rozgrywki nie różni się niczym od najnowszej edycji gry. Zresztą mechaniki będące w Farmingu 25, takie jak GPS czy też kamera z trzeciej osoby, dostępne są w modach do Farminga 22. Także na to pytanie, czy warto, musicie odpowiedzieć sobie po prostu sami. Zawsze też można poczekać z kupnem, aż wyjdą mody oraz DLC.
Także to tyle na dziś, moi drodzy. Piszcie oczywiście w komentarzach, jak Wam się owa edycja gry podoba. Zachęcam oczywiście do kupna, jeśli macie taki zamiar, na stronie gamefinity.pl z linku, który to znajdziecie w opisie filmu. Żegnam się z Wami, mówił Nocur, trzymajcie się, cześć, na razie.